Na początek mała zagadka. Jedno z tych zdjęć zostało zrobione zwykłą komórką, drugie profesjonalną lustrzanką. Oba, w moim przekonaniu, wyglądają doskonale. To po lewej stronie komóreczką, to po prawej aparatem fotograficznym. Widzicie jakieś różnice? No może minimalne, ale to nie tylko optyka w sprzęcie, którym robicie zdjęcia, ma znaczenie. To także fakt, na czym drukujecie takie zdjęcia. Ja wydrukowałem je na takiej drukarce Canona i to o niej dzisiaj będzie w twardym resecie. Pixma model M G siedemdziesiąt pięć pięćdziesiąt to połączenie drukarki ze skanerem. Obudowa została wykonana z plastiku, w tym przypadku jest to pianoplastik. Widać na niej wszystkie nasze odciski palców. Także jeżeli chodzi o wycieranie kurzu, będziemy to robić częściej niż w przypadku drukarki, która jest w kolorze białym. Ma dwie tace na papier. Dolna taca. Tutaj możemy włożyć kartki formatu A cztery do drukowania dokumentów. Jeżeli chcecie drukować duże zdjęcia, nie ma żadnego problemu. Papier fotograficzny tej wielkości także się zmieści. U góry specjalna szuflada dedykowana właśnie na papier fotograficzny. Jest zainstalowany piękny, kolorowy, co ważne, dotykowy ekran. Jest także duży. Jego przekątna to aż osiem i osiem dziesiątych centymetra. W tradycyjnych drukarkach najczęściej mamy do czynienia z czterema kartridżami, czyli czarny i trzy kolory R G B. Canon poszedł krok dalej i w tej drukarce mamy aż sześć kartridży. Dołożono tutaj kolor szary, który ma wpływ na jakość zdjęć, a także pigmentowy czarny. To właśnie dzięki niemu jakość wydrukowanych dokumentów jest naprawdę idealna. Cena poszczególnych kartridży, w zależności od koloru i wielkości, waha się od dwudziestu do około pięćdziesięciu złotych. To bardzo dużo, zgodzę się z Wami, ale do czego nie namawiam, także w tej drukarce można stosować zamienniki. Znalazłem w internecie taki zestaw sześciu kartridży za około sto trzydzieści złotych, a więc robi się zdecydowanie taniej. Ta drukarka bez problemu połączy się z domową siecią WiFi i będziemy mogli na niej drukować z każdego komputera, który w tej sieci się znajduje, z dowolnego miejsca w domu czy w biurze. Oczywiście możemy drukować przy użyciu tabletów czy telefonów. Obsługuje ta drukarka także technologię Apple'a. Technologia N F C jest tutaj możliwa. Oczywiście można do niej podłączyć przewodowo jakiś komputer i drukować bezpośrednio z komputera.
Jeżeli ktoś chce wydrukować zdjęcie czy dokument z iPhone'a, możemy po prostu wejść do albumu ze zdjęciami, wybrać to, które nas interesuje, na przykład to, przejść do ustawień i co? I robimy drukuj. I w tym momencie, jeżeli urządzenie, z którego drukujemy i drukarka jest w tej samej sieci WiFi, wyświetli nam się nazwa drukarki, wybieramy ilość kopii, dziesięć na piętnaście format i wciskamy drukuj. Przy czym uwaga, podobno dzięki specjalnej technologii ta drukarka Canona jest w stanie wydrukować takie zdjęcie dziesięć na piętnaście przez dwadzieścia jeden sekund. No spróbujemy. pięćdziesiąt sześć sekund, a więc nie dwadzieścia jeden, tylko prawie minuta, ale to tak niezły wynik. Być może ja coś źle zrobiłem, dlatego tej drukarce zajęło wydrukowanie tego zdjęcia trochę dłużej, ale przyznacie, że jest ładne, niecała minuta, jak dla mnie w zupełności wystarczy. Mogę poczekać. Wiemy już, że kiedy urządzenia są w domowej sieci WiFi, możemy drukować bezprzewodowo, bez najmniejszego problemu. Ale co zrobić, kiedy jesteśmy poza domem? Musimy tylko zainstalować na naszym telefonie, i to nie tylko na iPhone'ie, na każdym innym, odpowiednią aplikację. Nazywa się Inkjet Print. Bez najmniejszego problemu możemy drukować dokumenty i zdjęcia zapisane w chmurze, czy to w Dropboxie, w Google, czy w każdym innym. Możemy wydrukować wszystkie zdjęcia, które mamy na naszym koncie Facebook. To samo zrobimy z poziomu samej drukarki. Wystarczy tylko parę klików i się drukuje. Przez dwa tygodnie, kiedy testowałem ten sprzęt, wydrukowałem całą masę zdjęć i różnego rodzaju dokumentów. Skanowałem także bezprzewodowo. Możemy bezpośrednio z tej drukarki wysłać mailem jakiś skan. Ile kosztuje taka drukarka? Około sześćset pięćdziesiąt złotych. Wiem, że na rynku są tańsze drukarki, ale nie jestem przekonany, czy tak samo dobre, szybkie, wydajne jak Canon. Ja sobie ją kupię, na pewno. Tym razem na tapetę wziąłem jeden z najdroższych i najbardziej zaawansowanych technologicznie sprzętów, czyli Parrot Zik dwa. Czy ten sprzęt, telefon, który budzi skrajnie sprzeczne emocje, telefon, który jest koszmarnie drogi, czyli iPhone sześć.